Cześć, z tej strony Daniel z kanału Upadły Bankowiec TV. W dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak grać w grę Palec Boży. Gra jest bardzo prosta, tak więc materiał nie powinien nam zająć zbyt dużo czasu. O co tutaj chodzi? Mianowicie każdy z graczy wciela się w jednego z 8 bogów, czyli mam dostępne 4 dwustronne karty bogów. No i na tym archipelagu pępka świata będziemy starali się zyskać jak najwięcej wyznawców. Kto zdobędzie najwięcej wyznawców na koniec gry wygrywa. Tych wyznawców będziemy zdobywali poprzez wysyłanie proroków oraz budowę świątyń na jednej z tych 4 wysp. Gra jest pstrykanką, czyli będziemy po prostu pstrykać naszymi żetonami, tak? Czyli każdy z graczy ma swój obszar startowy, który jest symbolizowany przez taką chmurkę. Planszę umieściłem w ten sposób, żeby po prostu łatwiej byłoby będzie mi pstrykać i pokazywać Wam, jak to wygląda z mojej perspektywy. Dobra, tak więc sama gra trwa przez 4 rundy i jak widzicie na takiej fajnej karcie pomocy, każda runda składa się z 3 faz. Runda nazywana jest tutaj pokoleniem. Tak więc na początku będziemy wybierali, jakie prawo w danej rundzie wejdzie do gry. Mamy tutaj talię praw i z tej talii na początku rundy będziemy losować dwie karty i ustawiać je w ten sposób. Jedna do góry, druga na dole. Oczywiście wszyscy gracze zapoznają się z tymi kartami, przeczytamy je na głos i następnie wszyscy jednocześnie będą głosować, czy głosujemy na kartę górną, czy też na kartę dolną. Jeśli nie dojdzie tutaj do żadnego konsensusu, do żadnego porozumienia, no czyli będzie remis, to wtedy po prostu karty tasujemy i wybieramy losową. Czyli przykładowo mamy dostępną tutaj kartę Templariusze, która mówi nam, do końca gry ona działa, tak? Czyli jeśli ją wyłożymy raz, postawimy ją gdzieś przy planszy, widoczną dla wszystkich graczy. I ona mówi, że każdy z Was zamienia dwóch swoich proroków na dwóch templariuszy, czyli większe dyski. Templariusze są traktowani jako prorocy. Tak więc nasi prorocy, jak widzicie, to dość małe żetony, z kolei templariusze są o wiele więksi, więc jeśli to prawo przejdzie, podmieniamy sobie dwóch proroków na dwóch templariuszy. Z kolei dolne prawo mówi, efekt domina, również będzie ta karta w grze do końca gry. Podczas każdej fazy nawracania, czyli punktowania, obecność na co najmniej 3 wyspach przynosi dodatkowe 3 punkty zwycięstwa, co się zaraz rozjaśni. Ok, czyli na początku w fazie obrad głosujemy i wybieramy, które prawo wchodzi do gry. No przyjmijmy, że wzięliśmy to, przegłosowaliśmy to prawo templariuszy, tak? Czyli ustawiamy sobie tą kartę gdzieś widoczną, zamieniamy sobie w tym momencie dwóch naszych proroków na dwóch templariuszy.
I fazę pierwszą mamy z głowy. Następnie przechodzimy do fazy misji, czyli zaczynamy od pierwszego gracza, to jest żeton pierwszego gracza. Każdy z nas umieszcza jednego ze swoich proroków lub też templariuszy w tym przypadku w swoim obszarze gry. Po prostu stara się go pstryknąć na którąś z wysp. I teraz tak, wyspy mamy 4 i żeby prorok oczywiście był zaliczany, punktował dla nas na danej wyspie, jego obecność była liczona na danej wyspie, to musi on przynajmniej znajdować się na granicy. Jak widzicie, granice są wyraźnie zaznaczone białym kolorem, tak? Czyli w takim przypadku ten prorok liczy się już na będącego na tej wyspie. I teraz tak, pstrykać możemy na dwa sposoby, albo używając kciuka, albo bez kciuka, <laughs> że tak powiem, tak? Czyli równie dobrze mogę zrobić coś takiego, ok, skończyłem na wodzie, więc jest trochę lipa, jest to uznawane za pstryknięcie, mogę też pstryknąć z kciuka i to też się liczy. Dobra, na każdej wyspie mamy dostępny obszar miasta, czyli jeśli nasz prorok zatrzyma się w tym miejscu, no to wtedy odrzucamy go z gry i możemy na danej wyspie umieścić sobie swoją świątynię w dowolnym miejscu na tej wyspie. Co jest bardzo ważne, to to, że te świątynie nie schodzą nam z planszy na koniec danego pokolenia, czyli na koniec danej rundy. I one są liczone jako oczywiście nasza obecność, czyli mam tutaj, jeśli mam tutaj świątynię, mam tutaj jeden punkt obecności. Czyli jak widzicie, każda z wysp posiada swoje własne miasto i na danej wyspie mogę mieć nawet kilka świątyń. Dodatkowo jeszcze na samym środku mamy ten pępek świata, od którego wzięła się nazwa tego archipelagu. Jeśli uda mi się pstryknąć, a zapewne nie, na pępek świata, świetnie udało się, no to w tym momencie odrzucam tego proroka z powrotem tutaj z gry na tą tackę, która nie pamiętam jak się nazywa, ale spokojnie jestem przygotowany, na płytkę rezerwy. Odrzucam go i następnie punktuję, otrzymuję natychmiast jeden punkt zwycięstwa oraz jeden punkt za obecność, za każdą wyspę, na której mam obecność. Czyli w tym przypadku pstryknąłem mojego proroka na środek, to jest jeden punkt i jak widzicie jestem obecny na dwóch wyspach, ponieważ na tej mam swojego, po prostu na obecność to nasz znacznik po prostu dowolnego rodzaju na danej wyspie. Tak? Tu mam świątynię, tu mam templariusza, tu i tu mam obecność, więc w tym momencie punktuję i zdobywam 3 punkty zwycięstwa. Prorok mi schodzi z gry do końca tego pokolenia. Tak właśnie wygląda faza misji, tak? Czyli każdy gracz, zaczynając od pierwszego gracza, pstryka jednym ze swoich proroków. Pamiętajcie, że świątyniami nigdy nie pstrykamy, one się tylko pojawiają w momencie, kiedy nasz prorok albo templariusz znajdzie się na mieście. No i następnie kolej następnego gracza i następnego i tak pstrykamy, dopóki każdy z nas się nie wypstryka z tych wszystkich swoich żetonów dostępnych do użycia. No i kiedy Każdy straci wszystkie dyski do pstrykania dostępne, to wchodzimy w fazę nawracania i w tej fazie zdobywamy punkty zwycięstwa. Tak więc przede wszystkim każdy gracz zlicza wszystkie wyspy, na których ma obecność i za każdą z takich wysp otrzymuje jeden punkt zwycięstwa. Czyli w tym przypadku, jak widzicie, już mam 3 punkty zwycięstwa zdobyte wcześniej dzięki umieszczeniu proroka na pępku świata. No i teraz dostałbym jeszcze za obecność 2 punkty ekstra, ponieważ mam obecność na dwóch wyspach. Następnie sprawdzamy dominację, czyli sprawdzamy, na której z wysp mamy więcej proroków, naszych dysków, niż inni, naszych dysków bardziej, niż inni gracze, tak? Czyli no w tym przypadku oczywiście gram sam ze sobą, więc tu i tu mam obecność, czyli zdobyłbym 4 ekstra punkty zwycięstwa. Następnie wszystkie dyski wracają nam z powrotem do właścicieli, tak? Czyli dyski zarówno z tej płytki rezerwy, jak i ci, którzy znajdują się jeszcze na mapie. I runda się kończy, a znacznik pierwszego gracza przekazujemy graczowi po lewej. Gra trwa przez 4 pokolenia, jak wspomniałem, chyba że gramy na 3 graczy, to wtedy gramy przez 3 pokolenia. Teraz jak już wiecie, jak wygląda punktowanie, to jeszcze Wam szybko wrócę do tej karty, czyli efekt domina mówił, że podczas każdej fazy nawracania obecność na co najmniej 3 wyspach przynosi dodatkowe 3 punkty zwycięstwa, tak? Czy jak widzicie, są karty, które modyfikują nam po prostu zasady gry i one zawsze mają jak najbardziej pierwszeństwo ponad tymi standardowymi zasadami. Czyli teraz, jeśli ta karta byłaby w grze, efekt domina, no to warto by było ustawić się po prostu na co najmniej 3 wyspach, żeby zgarnąć jeszcze te 3 punkty zwycięstwa ekstra. Oprócz tego mamy karty, które wprowadzają nam jakiegoś tam rodzaju dyski do gry, czyli tu jest jakiś chyba małpi król, nie pamiętam dokładnie, tu jest tornado, które też umieszczamy na mapie. Są karty, które modyfikują nam strukturę tury, tak? Czy te karty praw, które na przykład mówią, że wszyscy pstrykają w tym samym momencie prorokami. Pamiętajcie też o tym, że jeśli prorok zatrzyma się na wodzie, no to oczywiście nas nie punktuje w żaden sposób. Jeśli prorok nam wypadnie za planszę, no to trafia na tą płytkę rezerwy. I niektórzy gracze mogą korzystać, mogą na przykład starać się celowo wypchnąć proroków innych graczy z gry. No bo oczywiście jeśli na przykład tutaj przeciwnik mój ma proroka, ja w niego strzelę i on wyleci na wodę, no to wiadomo, że ten prorok nie będzie mu dawał na morze, nie będzie mu dawał żadnej obecności. Ale spójrzcie, na przykład Morrigan ma specjalną zdolność, ponieważ każdy z bogów ma swoją specjalną zdolność. Zdolność Morrigan mówi, że na koniec swojej tury umieść na tej karcie zamiast na płytce rezerwy obcych proroków, którzy wypadli poza mapę. W fazie nawracania otrzymasz 3 punkty zwycięstwa, jeśli na tej karcie znajduje się co najmniej 2 proroków. Czyli jak widzicie, Morrigan będzie się starała przy okazji umieszczania swoich proroków wypchnąć wrogich proroków poza mapę, no i będzie mogła za to fajnie sobie jeszcze ekstra zapunktować. Jeszcze o czym szybko wspomnę, to to, że jeśli nam świątynia wypadnie poza wyspę, no to wtedy ona również schodzi z gry, tak? Czyli świątynie zostają w grze tylko do czasu, dopóki znajdują się po prostu na wyspie.
I to by było na tyle. To jest Palec Boży. Bardzo fajna, bardzo szybka pstrykanka i aż mi dziwnie jest zakończyć ten materiał tak szybko, bo zazwyczaj wyjaśniam zasady dla o wiele bardziej skomplikowanych gier. Ale pograłem w to, podoba mi się i stwierdziłem, że wrzucę sobie zasady wyjaśniające tą grę, a ponadto za tydzień wrzucę recenzję Palca Bożego na mój kanał. Tak więc jeśli mieliście jakieś wątpliwości, chociaż nie powinniście mieć, po przeczytaniu tej jakże krótkiej, ale w miarę dobrze napisanej instrukcji, nawet powiedziałbym, że dobrze napisanej instrukcji, no to mam nadzieję, że ten materiał Wam te wątpliwości rozwiał. Dzięki za obejrzenie i do usłyszenia za tydzień.